Strajk nauczycieli staje się coraz bardziej realny. Rząd przygotował na piątek kolejną propozycję dla protestujących. Chce zwiększyć wysokość pensum o sześć godzin, a podwyżki obiecuje na rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Trwają rozmowy ostatniej szansy. Beata Szydło powiedziała w piątek tajemniczo, że rząd przygotował dla nauczycieli nową propozycję. Rano ruszyły rozmowy ostatniej szansy ze związkowcami. Teraz wiemy już, o co chodziło byłej premier. Propozycja rządu dla nauczycieli, wyższe pensum i podwyżki w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Dziennikarka Gazety Wyborczej Justyna Suchecka, która jest na rozmowach, informuje na Twitterze, że propozycja rządu dla nauczycieli to zwiększenie pensum, liczby godzin zajęć dydaktycznych, do której zobowiązany jest pracownik szkoły lub uczelni, i podwyżki, ale dopiero za kilka lat. Nieoficjalnie, rząd proponuje zwiększenie pensum nawet do dwudziestu czterech godzin, czyli o sześć godzin więcej. Zatem miałyby iść podwyżki, ale dopiero w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w jednym z wariantów do około ośmiu tysięcy złotych dla nauczycieli dyplomowanych. Pisała Justyna Suchecka. Chwilę później informacja okazała się oficjalna, pojawiła się na stronie Kancelarii Prezesa Rady Ministra. Obecnie pensum nauczycieli wynosi osiemnaście godzin, więc nauczyciele musieliby pracować więcej. Dziennikarka tłumaczy, że to problem przede wszystkim dla nauczycieli z małych miejscowości czy wsi. Dramat. Fizyk, który dziś ma w podstawówce cztery osiemnaście etatu, miałby cztery dwadzieścia cztery, musiałby obskoczyć sześć szkół, pisze Suchecka w kolejnym wpisie. Kropka to jednak nie wszystko. Osoby, które znajdują się teraz na sali, na której prowadzone są rozmowy z nauczycielami, informują, że rząd nie odpuszcza, nadal chce prowadzić rozmowy o Pensum Plus. Rząd chce od poniedziałku rozmawiać o Pensum Plus. Pisze Krzysztof Baszczyński. Wcześniej rząd zaproponował nauczycielom między innymi, by we wrześniu wynagrodzenia nauczycieli wzrosły nie o pięć, a o ponad dziewięć procent.
Wicepremier Szydło mówiła też wcześniej o pomyśle skrócenia ścieżki awansu zawodowego, zmniejszeniu biurokracji oraz ustaleniu dodatku za wychowawstwo na poziomie minimum trzysta złotych.